Zadanie dwudzieste piąte. Z cyfr jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tworzymy sześciocyfrowe liczby o niepowtarzających się cyfrach. W taki sposób, że cyfry parzyste zapisane są obok siebie. Powstało w ten sposób ile liczb? No dobra. E, wiemy, że tworzymy sześciocyfrowe liczby o niepowtarzających się cyfrach w taki sposób, że cyfry parzyste zapisane są obok siebie. Dobra, no to pierwsza rzecz. Parzystych w tym naszym zbiorze mamy raz, dwa, trzy, cztery, trzy. Trzy sztuki. No i nieparzystych tyle samo, czyli też trzy sztuki. Tutaj będziemy mieć sześć miejsc. cztery, pięć i sześć. Na każdej z nich będzie stała sobie jedna cyfra, ale mamy powiedziane, że mm, parzyste mają stać obok siebie. I teraz mamy tak, kilka opcji. Zobaczcie, pa-, można to rozpisać tak, parzysta, parzysta, parzysta. Później przesunąć to parzysta, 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 <laughs> parzysta. I ostatnia opcja, parzysta, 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 tak? Czyli do tego momentu, kiedy to jest ostatnia, tak? Czyli takich opcji mamy w sumie cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, tutaj zrobię klamerkę, że mamy cztery, cztery opcje. I teraz tak, ym, parzystych mamy trzy. No to tu mam trzy możliwości. Tu mam dwie, bo mają się nie powtarzać. Tu mam jedną. I nieparzystych tyle samo, czyli trzy, dwa i jeden. Yy, no to mamy w takim razie yy, trzy razy dwa jest sześć, razy jeden to jest sześć. I jeszcze znowu razy sześć, czyli mamy trzydzieści sześć razy cztery i to jest sto czterdzieści cztery i to jest odpowiedź C.